<laughs> O Boże, jak ty się ubierasz. Jak wieśniara. A to za to, że przypomniałeś nauczycielce o <laughs> kartkówce. No proszę, proszę. Pupilek nauczyciela się znalazł. Proszę, zostaw mnie, zrobię wszystko. Po co ja to w ogóle robię? Zaczynam być sama. Znów pupilek nauczyciela przypomniał o kartkówce z Gegry. No. Ej, co ci się stało? Co ty taka niepochmurna? Jak to niepochmurna? Dziewczyno, weź y, pomyśl, zanim coś powiesz. Po prostu przypominam sobie, gdy ja byłam obrażana. A teraz? Moich wrogów mogę pocałować w dupę. I tyle powiem. O proszę, twój lovelas idzie. Cześć, kochanie. Dobra, ja idę, bo hmm, teraz matmę. Muszę znów coś wymyślić, aby przekupić babkę. Nara. Stało ci się coś, skarbie? Zasmuciłem cię czymś? Nie, po prostu mam zły dzień. O nie. <laughs> Patrzcie, kto idzie. <laughs> Co ty myślisz, że kiedyś będziesz fajna? Że ktoś cię po prostu polubi? <laughs> Oferma. A jeszcze raz przypomnisz ma babce od matematyki, że mamy sprawdzian, to ci przysięgam, że zawalę w tą mordę. Ała! Ty normalna ty nie jesteś. Uważaj na słówka. Cześć, cześć kochanie. Jak dzisiaj było w szkole? Ha, znów mnie przezywali, ale powiem ci tak, mamo, ja nigdy nie będę popularna. Wiem. Nigdy nie będę popularna. Nigdy. Pere, pere, pę, pere, pere. I znów wspaniały dzień w szkole. Obiecałam nigdy nie być popularną. Nawet nie zagadywaj do niej. Hej, kocha... Hej, kochana. E, co to było? O, mam takie przywitanie godowe. E, dobra, ale do rzeczy.
Posłuchaj, chciałabyś może ze mną być popularną w całej szkole? Jasne! Dobra, psia psiły! Tylko chodź, na początku pójdziemy do sklepu. Jaha!
Nigdy, mamusiu, nie będę popularna.
Coś ty, mamo, nigdy nie będę popularna. Nie chcę po prostu tego. <laughs> Dobrze, ufam ci. Mówisz mi to od... Kie- wtedy, kiedy miałaś cztery latka. Wierzę w ciebie, skarbie. Nigdy, przenigdy nie będę popularna. Dlaczego jestem popularna? Dlaczego to robię? Obiecałam mamie, że nie będę, że zawsze będę blisko niej. Cześć i witam bardzo serdecznie. Um, oto był mój filmik. Popularna. Nie wiem, czy dobrze go zrobiłam, ale dużo było nad nim pracy i mam nadzieję, że Ci się spodoba. I pa pa!